Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Odpowiedzi na pytania. Dzisiaj zajmiemy się jednym z najbardziej rozpowszechnionych mitów dotyczących świata zwierząt. Naszym tematem przewodnim będzie pytanie: czy nietoperze naprawdę są ślepe? A może to tylko powtarzana przez lata nieprawdziwa opinia? Przekonajmy się, jak jest naprawdę. Nietoperze, czyli zwierzęta, które od wieków pobudzają ludzką wyobraźnię, jednych fascynują, innych nieco przerażają. Ich niezwykły tryb życia, spanie do góry nogami oraz tajemnicze nocne loty sprawiły, że obrosły one licznymi legendami, a także nieporozumieniami. Jednym z nich jest właśnie przekonanie, że nietoperze są ślepe, a w orientowaniu się w otoczeniu ratuje je jedynie fenomenalna echolokacja. Ale czy rzeczywiście powinniśmy mówić o kimś ślepy jak nietoperz? Aby rozwiać tę tajemnicę, zacznijmy od kilku kluczowych faktów. Po pierwsze, nietoperze nie są ślepe. Mało tego, większość z nich ma wzrok lepszy od człowieka. Choć wiele osób wyobraża sobie te zwierzęta jako zupełnie pozbawione widzenia, nauka jasno pokazuje, że jest zgoła inaczej. Po drugie, ich niezwykła umiejętność echolokacji, czyli orientowanie się w ciemności dzięki emisji dźwięków i analizie ich powrotu, nie oznacza, że nie widzą. Echolokacja pomaga im, bo prowadzą nocny tryb życia, gdzie widzenie często bywa po prostu utrudnione. Po trzecie, oczy nietoperza są doskonale przystosowane do widzenia w bardzo słabym świetle. Są one wyczulone nawet na najmniejszą ilość światła, co pozwala im efektywnie poruszać się zarówno nocą, jak i w ciemnych zakamarkach jaskiń czy gęstych lasach. No dobrze, to skąd w ogóle wziął się mit o ślepcach na skrzydłach? Wszystko wskazuje na to, że fałszywe przekonanie o ślepocie nietoperzy wynika ich z wyjątkowego przystosowania do życia w nocy. Większość z nich jest aktywna po zmroku i ogromnie zależy od echolokacji podczas polowania, na przykład na drobne owady. Nic więc dziwnego, że ludziom mogło się wydawać, że nietoperze nie widzą. Tymczasem ich oczy, choć często niepozorne, są świetnie rozwinięte i wyspecjalizowane do widzenia w słabym oświetleniu. U niektórych gatunków, zwłaszcza tych, których dieta opiera się na owocach, wzrok jest kluczowym zmysłem podczas żerowania w ciemnościach.
Przyjrzyjmy się bliżej, jak wygląda ewolucyjna droga rozwoju echolokacji i wzroku u tych niesamowitych latających ssaków. Ewolucja nietoperzy doskonale pokazuje, jak można przystosować się do życia wśród cieni. Zdolność echolokacji rozwijała się nie po to, by zastąpić oczy, ale aby uzupełnić ich działanie. W sytuacjach, w których ludzkie lub zwierzęce oko byłoby bezradne, na przykład podczas lotu w absolutnych ciemnościach, echolokacja staje się potężnym narzędziem pomagającym wykrywać przeszkody i znajdować pożywienie. Jednak wzrok wciąż odgrywa niezwykle ważną rolę. Dobrze rozwinięte oczy pozwalają nietoperzom wyłapać ruchy ofiar, odróżnić zmierzch od świtu, a nawet dostrzegać kontrasty w środowisku. Dla porównania, ludzkie oczy przy słabym oświetleniu są niemal bezużyteczne, a nietoperz w podobnych warunkach widzi niemal tak dobrze jak w ciągu dnia. Warto też wiedzieć, że nie wszystkie nietoperze używają echolokacji. Istnieje cała grupa gatunków w rodzinie rudawkowatych, które w ogóle nie echolokują, a w polowaniu i nawigacji polegają wyłącznie na swoim doskonałym wzroku. Chciałoby się więc powiedzieć, że ślepy jak nietoperz to powiedzenie zupełnie bez pokrycia. Podsumowując, nietoperze to absolutnie nie są ślepe zwierzęta. Mają bardzo dobrze rozwinięty wzrok, pozwalający im poruszać się nawet tam, gdzie dla człowieka zaczyna się mrok nie do przebycia. Ich zdolności echolokacyjne tylko wzmacniają ich przewagę w nocnym świecie, a mit o ślepocie powstał z czystej niewiedzy i braku zrozumienia dla ich niezwykłych adaptacji. Więc następnym razem, kiedy ktoś powie ślepy jak nietoperz, śmiało możecie poprawić go, że to nieprawda. Dziś wiecie już, że nietoperz daleki jest od ślepca, a wręcz stanowi zaawansowany technologicznie radar i noktowizor w jednym. Nietoperze to mistrzowie nocy, a nie ślepcy. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych ciekawostek i odpowiedzi na najbardziej intrygujące pytania ze świata nauki i przyrody. Do usłyszenia wkrótce. Cześć i miłego dnia.